Witamy serdecznie, z tej strony Oliver i Dzisiaj blisterki małe.
Arek! Eko blisterki, rewelacja, nowość na rynku, nowość u nas. Eko blisterki holenderskie właśnie, taki fajny, o taki grubiutki, bo jest dużo zawartości w nim, a jest konkretnie
10 saszetek i dwie limitki.
Tak, Zobaczcie dobrze, 10 saszetek, dwie limitki, a cena 10 euro, czyli naprawdę to się opłaca, jest super sprawa.
Opłaca się.
No to lecimy, jakie te, aha, limitki najpierw, nie?
Ja już.
Nie, co, tak wygląda, o zobaczcie, ile tego tam jest.
O, Limitki są między saszetkami, to fajnie.
A fajnie, tak dali pod pierwszą. Ja sobie tak, o, pusto, pusto.
Fajnie to tak zrobiłem.
No, Oli tak zrobił fajnie, tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No, ja mam wszystkie. I limitki są pomiędzy. Tam je widać. Pod pierwszą. Fajnie dali, że pod pierwszą, żeby one się nie obiły.
8, 9, 10. Dobra.
To co? Najpierw limitki pokazujemy, nie?
Tak.
Jesteście gotowi? Ty też jesteś gotowy?
Tak, z United. A nie, Gravenberch.
Nie, Gravenberch. Bayern Monachium. Pierwsza, a druga.
Końcy.
A to, aha, to taka bieda.
To końcy.
To końcy. <laughs> Ja myślałem, że dwie.
No, a ja? Elanga.
Elanga i Bayern, czyli Bayern kontra Manchester. Myśmy myśleli, że to są. Popatrzymy się na pudełko.
Dwie limitki.
Pisze dwie limitki. No nie pisze, że końcy, trochę nas zrobili <laughs> w balona, nie? Myśmy się tak napalili na dwie limitki, ale tak się opłaca, bo saszetka w Niemczech kosztuje 1,50 euro, w Holandii euro, to jest właśnie taka dziwna sprawa, czyli nawet jakby kupić pojedyncze, to się kupi też za 10 euro, a nie ma się limitki, a tu się ma tak to limitkę jakąś, nie?
No. No to się opłaca.
60 kart, no to jest fajnie. No to co?
No to jest.
Gravenberch kontra Elanga, dwie czerwone koszulki. <laughs> Zobaczymy, czy ja, czy Oli.
Chelsea. Aha.
Łączymy saszetki?
Atletico Mineiro. No. Sporting. Atletico Mineiro. Wow, Giant Erling Haaland i Real koszuleczki.
Wow. No. Uwaga, uwaga, co to będzie, kto to będzie? City, Atletico Madryt, De Paul, Real Madryt, Mendy, teraz Juventus, Vlahovic, wow, Barcelona, Balde, Rising Star. I kto to jeszcze mamy? Kogoś mamy trochę war line-up, czyli pierwsza runda, można tak powiedzieć, bez punktu.
City. Jest Bayern, De Ligt. Tottenham, Romero. Milan, Hernandez. Lech, Ishak i Barcelona, Lena.
Czyli już coś się zadziało. Pierwszy punkt trafił się dla Gravenberga. Teraz mamy Fehervar. Alisson, Liverpool. Milan, Kalulu. <laughs> Teraz Alan, to jest Atletico Mineiro i dwie specjalne. Magician z Ajaxu, Berghuis i Barcelona logo.
Marsylia.
Czyli się nic nie ruszyło dalej.
City, bramkarz. Kalulu, Ishak,
<laughs> Znowu Kalulu. Fajnie się nazywa.
Fehervar i Velde.
Z Lecha Poznań. Czyli dalej prowadzi minimalnie Bayern Monachium. Marsylia, Under, Perisic, Tottenham, River Plate, Ishak kapitan i dwie specjalne, to jest Paryż, Neymar i logo Juventusu. Oli, coś stanęło, Oli, podgoń to.
Tottenham, Olympiakos, Marcelo, Marsylia, River Plate, Paryż i Real.
Dalej nic. <laughs> Ale mamy jeszcze trochę saszetek, to pewnie coś padnie. Liverpool, Van Dijk, Atletico Madrid, De Paul, Inter, De Vrij, znowu Inter, Skriniar.
Trzy specjalne.
Wow, Rising Star, Elliot z Juventus, z Liverpoolu. I ostatnia karta to koszulki Realu.
Rafinha, Fehervar, Rising Star Bayern,
No to Bayern, no już jest coś, 2-0. No.
Fehervar, Liverpool i Tottenham.
Czyli coś się ruszyło.
Uwaga, uwaga. Tottenham, Kulusevski. Wow, jest Robert Lewandowski. Ajax. Fehervar. I dwie specjalne. Sporting i Barcelona. Line-up.
Olympiakos, bramkarz. Liverpool, Fabinho. I Ajax logo. River Plate. River Plate i Milan.
<laughs> Same River Plate. Ile ja mam jeszcze saszetek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja mam cztery.
Połowa mi już minęła. Jesteśmy w drugiej połowie teraz. Liverpool, Olympiakos, Barcelona, Milan. Ej, żeby żadnej karty Manchesteru nie było, to dziwne. <laughs> Chelsea na fansie. I Marsylia znowu logo. Tego logo też już mamy chyba z 8.
No.
Co zrobić, nie? Niektóre karty nie chcą wpadać, a niektóre karty wpadają jak szalone.
Tottenham Kane. Milan koszulki. O, United.
Więc w końcu coś dla tego Elangi.
Inter Dominator. Lukaku. I Fehervar i Mineiro.
Czyli co, ani momentum, ani rarki, no coś bieda. <laughs> Fajnie by było, jakby coś padło nam w końcu. Jest Bayern, czyli trzeci punkt dla Bayernu, Davies. Fehervar, Schön. Atletico Madryt, Carrasco. River Plate na Dominatorze. Top Keeper City, Ederson. I ostatnia karta to koszulki Fehervaru. U mnie jeszcze trzy. Oli też już zaczyna.
Liverpool, Larsen, Fehervar. To jest Tottenham. Wow!
A, jest! W końcu, no Oliver, gratulacje.
Wow!
W końcu mamy momentum kartę.
Ja myślałam, że tak będę patrzył.
A jak ona z tyłu wygląda? Czekaj, jako napastnik, czyli nie ma, nie poznać normalnie.
Nie ma numeru.
Nie, no to one są beznumerowe, nie?
Wow, ale fajnie, że są. I jeszcze Olympiakos i Juve.
No jest, w końcu pierwsza nasza momentum. Tyleśmy otworzyli już i Oli trafia kartę momentum.
Son.
Ali się tu cieszy mi. Ja też się cieszę, no bo fajnie tak.
Wreszcie jakaś momentum.
Tak, wreszcie jakaś, bo nie umieliśmy jakoś trafić.
Ciężko było.
No, uwaga, uwaga, Olympiakos. Może ja coś wyczaruję jakiś momentum. Chelsea.
Ale jak pokazałem ten line-up, to myślałem, co to jest.
Karta lata mi tutaj, no. Real Madryt. Ajax Brobbey. Statka Lech Poznań i uwaga, uwaga. Ajax, logo. No to fajnie.
A Łukaszem trafił Haalanda.
Tak?
No.
Aha, no to fajnie.
A my są. Tottenham, <clears throat> Marsylia, Bayern, Ha.
To punkt dla Bayernu. Już czwarty.
Liverpool Van Dijk, Liverpool Jota i Tottenham.
No, to jeszcze dwie u mnie. W tym eko blisterku. Fajna sprawa, 10 euro i mamy Momentum, limitki, także no.
I Momentum.
Bayern Monachium, kolejna karta, Hernandez. Teraz mamy City, River Plate, kapitan United, czyli w końcu coś dla United też wpadło.
United.
Maguire, Inter na fansie, Barella
Tam X-Rar.
I koszulki Milanu. I ostatnia kolejka, czyli 10. saszetka u Oliverka.
To Momentum jest tak jak X-Rar, bo tam pisze X-Rar i ty.
No. No ale te momenty są naprawdę rzadkie, bo widzisz, pierwsza nasza.
United,
No się wzięli do roboty w ostatniej kolejce.
Fehervar, Bayern,
Bayern, punkt, znowu. Co tam masz ciekawego?
Real, Courtois, Paryż i Paryż.
Top keeper. I Paryż, Paryż, Paryż. To się nie poparzysz. Ostatnia saszetka na dzisiaj w tych ekoblisterkach. Ja kończę.
Może jeszcze coś United trafi?
Inter. No tak nie mają szans już raczej.
Trzy karty by musieli.
Atletico Mineiro, to już jest niemożliwe raczej. Jest Milan, Hernandez,
4 złote.
Olympiakos.
Teraz.
Na fansie i teraz napastnik momentu. <laughs> Tak, nie. O, Game Changer z Milanu. Leo. Ostatnia logo albo line-up. Line-up konkretnie.
Tottenham.
Tottenham. Czyli podsumowując, pokażemy jeszcze raz.
Bayern wygrywa.
Tak, a to są eko blisterki holenderskie. Tak one się prezentują. Równo dycha i 10 saszetek, dwie limitki, w tym jedna coins, także bardzo się opłaca, nawet bym powiedział.
Opłaca się. I momentum.
Tak, moment nasz nastąpił, momentum, trafiliśmy.
Super karta.
Z Korei.
A ten pojedynek limitek wygrywa Gravenberch i jego Bayern. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a Manchester tylko 3.
6. Tak.
Także mamy nadzieję, że Wam się podobały te ekoblisterki. Jeszcze nigdy nie widzieliśmy tych ekoblisterków.
No, pierwszy raz w Holandii zobaczyliśmy. To znaczy na Sticker Point.
Tak. Tak, na stronie tego sklepu. No, mamy nadzieję, że Wam się ten unboxing podobał. Zapraszamy na zaś. Żegnamy się.
I zostawcie łapki do góry.
Ciao.
Pa!